Witajcie, dzisiaj narysujemy sobie kota. Zacznijmy od tego, gdzie będzie rozmieszczony na kartce nasz rysunek. I rozmieścimy go sobie centralnie, czyli tutaj w samym środku kartki będzie znajdował się nasz kot. Więc zacznijmy od tego, żeby naszkicować sobie mniej więcej zarys postaci, czyli w tym przypadku kota. Tu gdzieś będzie się znajdował jego tułów. To jest ołówek B. Tutaj będzie gdzieś głowa z uszami, nogi kota. Przednie nogi są smukłe, tylnie są o wiele grubsze. Tu jest biodro. To wszystko musi być grube, bo kot, jak wiadomo, potrafi wysoko skakać, więc wiadomo, że odbija się na tylnych nogach, więc tam mięśnie są o wiele bardziej rozbudowane niż w przednich nogach, łapach właściwie. Coś takiego to będzie. Jeszcze został nam do narysowania ogon, chyba najprostsza część w tym rysunku. Coś takiego to będzie. No i okej, mamy taki prosty zarys mniej więcej naszego kota. Tu są uszy. Ok. Więc teraz przejdźmy do detalu, do wykończenia tego rysunku. I teraz warto sobie, jeżeli tak grubo nakreśliliśmy jak ja, sobie to wszystko leciutko wymazać. Teraz udam się w poszukiwanie gumki. Ok. Najlepiej jakby to była gumka chlebowa. Wtedy wystarczy przykładać, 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 to wszystko ładnie się rozjaśni. Ale że gumki chlebowej nie ma w tym czasie, to muszę posłużyć się zwykłą gumką. Po prostu leciutko to gumkuję. Ok. Cały czas miejmy ołówek B. I przejdźmy sobie Do detalu. I teraz pogrubmy sobie te najważniejsze kontury. Tu jest głowa kota, ucho szpiczaste. Tutaj są, kończy się futrem, postrzępione będą te kontury. Tak samo tutaj. Tu gdzieś się znajduje pyszczek naszego kotka. Ok. Oczy będą się znajdowały mniej więcej tutaj. Koty mają okrągłe oczy z takimi lekko elipsowatymi końcówkami. A źrenica to jest taki pasek. Ok. Jakieś wąsy. Tutaj uszy. Ok, mamy jakiś taki zarys tej głowy kota. Nasz kot ma wyraz twarzy taki bardzo szalony, jakby czymś się intrygował. No i przejdźmy do dalszego obrysu. To będzie wszystko takie postrzępione, ponieważ znajduje się tutaj futro. Nóżki naszego kota. Wszystko jest oparte na anatomii zwierzęcia. I tu nie musimy prostych takich linii, tylko wystarczy tak ząbkować. I to, co jest istotne, kot ma tak zbudowane nogi, że wydaje się, jakby kolano miał w drugą stronę odwróconą. Tak naprawdę kolano znajduje się tutaj. To jest cała stopa. A tu jest koniuszek, na którym kot chodzi.
Tu się gdzieś znajduje druga noga. Ok. No i ogon. Ogon troszeczkę inaczej, tutaj bardziej proste linie po tej stronie, a tutaj postrzępione. No i fajnie, mamy jakiś taki obrys kota, już to wygląda jak kot. Taki tłuścioszek troszeczkę zrobiliśmy kota tłuściocha. I teraz musimy sobie, jeżeli mamy już zarys mniej więcej postaci, zdecydować, co tutaj jest źle. Ja widzę, że pyszczek troszeczkę dziwny kształt ma, więc mniej więcej to poprawmy. Kot ma bardziej taki smukły pyszczek. Ok. Teraz musimy się zdecydować, jaki to jest rodzaj kota. Czy to jest dachowiec, jakie ma ubarwienie. Czy to jest dachowiec, czy to jest, nie wiem, kot syjamski. Powiedzmy, że to jest taki gruby syjamski kotek, więc ubarwienie zrobimy tak, że nogi będą ciemne, ogon ciemny, pyszczek ciemny, a tu będzie jasny tułów. No i ok. Cały czas możemy mieć ołówek B i zaczynamy cieniować. Właściwie nakładać barwę, walor. Cieniowanie będzie później. Chociaż w sumie już na tym etapie możemy się pobawić w cienie, ale takie drobne, drobne, nie zagłębiajmy się w te cienie. Tutaj tak samo ciemne. Ogon też cały ciemny i robimy linię z zachodu na wschód i przechodzimy do północy tak powoli. I tak układa się sierść na ogonie. Zależnie w którą stronę jest ogon zwrócony, tak żeby zawsze iść z linią ogona. Jeżeli w tą stronę by szedł, to linię byśmy robili tak, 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 tak. A jeżeli idzie do góry, no to tak po takiej linii. No i teraz najtrudniejsza część. Mordka tego kotka. Uszka ma ciemne.
Tutaj między oczami też znajduje się ciemne futerko. I tutaj musimy uważać, żeby zachować tę linię mordki, żeby nam to się wszystko nie pozlewało. Jest troszeczkę jaśniej przy krawędziach. No i okej, mamy jakiś tam walor. Jeszcze poprawmy tutaj. Nałóżmy ten walor na futerko zwykłe, jasne. Tam mniej więcej gdzie się załamuje. Musimy sobie wyobrazić w trójwymiarze tego kota. No i zauważmy, że tu będzie gdzieś zgięcie w szyi, więc pod tutaj będzie ciemne. Tak samo tu jest zgięcie kolana, więc obok niego będzie ciemne. Tutaj jeżeli kot tak się zgiął, no to tutaj po środku też będzie ciemne troszeczkę. I okej, teraz już mamy takie podstawowe barwy nakreślone i możemy przejść do innego ołówka, który nam nada taki ciemny kolor. No i powiedzmy, że to będzie 3B. Ok. No i zacznijmy. Pogrubmy sobie te krawędzie tam, gdzie to jest istotne. Tak, żeby nam się ten walor nie zlewał z krawędziami. No i oprócz tego zaznaczmy ten nosek kotka. Ok. I teraz nadajmy jakiś większy wyraz temu walorowi. Kot syjamski ma bardzo ciemne nóżki.
Także to mniej więcej nie ścinało się tak pod jednym kątem, tylko tak, żeby to futerko ciemnym się mieszało jakoś z jasnym. Tutaj poprawmy cienie. Nałóżmy taką lekką fakturę temu futrze. Takie, powiedzmy, lekkie pręgi. Po prostu robimy takie zygzaczki. No i teraz przejdźmy do mordki. No i mamy jakiegoś takiego kotka. Jeszcze możemy to trochę przyciemnić. Weźmy sobie, powiedzmy, 7B. I analogicznie, jeżeli tutaj zrobimy ciemniejszy element, to gdzieś będzie musiało się wyrównywać. Jeżeli spojrzymy teraz na to, mniej więcej tu jest ciemne, tu jest ciemne, tu jest ciemne, tu jest ciemne, ale tu widać, że jest jaśniejsze, tu widać, że jest jaśniejsze, no i poprawmy to, żeby też utrzymać taką tonację kolorów.
Fajnie. Tutaj możemy to futro lekko poprawić. No i teraz musimy zdecydować, na czym będzie stał ten kotek. I powiedzmy, że będzie stał sobie w trawie, w swoim naturalnym środowisku. No więc to nam ułatwia, bo nie musimy rysować łapek. Więc narysujemy takie linie. Nie na całości kartki, tylko tutaj. Tak, żeby ten kotek nie wisiał gdzieś w przestrzeni. I taką chmurkę robimy z tej trawy mu. No i to nakreśliliśmy leciutko tą trawkę i teraz w pewnych miejscach zróbmy też była grubsze. Doda nam takiej wyrazistości to. No i lekko przyciemnijmy. No i w taki sposób otrzymaliśmy rysunek kota. Nie jest może fotorealistyczny, ale nie o to chodziło. Ten kot jest taki bardziej troszeczkę kreskówkowy. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego poradnika. Cześć.